Bo ja byłam zawsze wielką fanką olejowania. Ja Wam to od początku na Instagramie powtarzam. Olejujcie, bo to jest najłatwiejszy sposób, żeby mieć zdrowe włosy. Cześć, z tej strony curlybrownie. Jak uratowałam swoje włosy w 2 tygodnie. Zapraszam do oglądania. Moje włosy jeszcze schną, są gdzieś jeszcze niegdzie mokre, mają sucharki, więc pomijmy ten fakt. Chciałam Wam powiedzieć, że challenge, o którym dzisiaj będę mówiła, był dla mnie taką trochę nowością i powrotem do starych czasów pielęgnacji. Tutaj mam na myśli olejowanie codzienne, nie co mycie, ale codziennie nakładałam przez ponad 2 tygodnie olej na włosy i miałam włosy rozjaśniane. Dlaczego tak zrobiłam? Po prostu wpadłam na taki pomysł, że chcę jak najszybciej zregenerować swoje włosy, chcę jak najszybciej je ogarnąć, żeby do wakacji były w takim dobrym stanie, żebym miała bazę, żebym wiedziała, co one teraz lubią, czego unikać, co daje nam olejowanie. Olejowanie przede wszystkim nabłyszcza nasze włosy, domyka łuski włosa, sprawia, że ich kondycja jest lepsza, są bardziej zdrowe, błyszczące. Naprawdę działanie oleju jest takie. Teraz przechodzimy do części filmiku, gdzie tutaj Wam będę pokazywać, jak przebiegał ten proces, dlaczego na to wpadłam i tak dalej, i tak dalej, bo to będzie taka forma trochę vloga. Zobaczycie. Tak czy siak mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zostawcie koniecznie łapkę w górę i miłego oglądania. Cześć, słuchajcie, witam się z Wami tak na spontanie, totalnie. Jestem nieogarnięta, włosy mi schną, jestem w bluzie, ale wpadłam na pomysł fajnego filmiku. Jak widzicie, mam włosy rozjaśnione. Jest to moje drugie mycie włosów rozjaśnionych. Dlatego wpadłam na pomysł, aby zrobić sobie taki challenge i przy okazji zobaczyć, czy cokolwiek się zmieni. Chodzi mi tutaj o to, żeby olejować włosy przez 2 tygodnie w dzień w dzień. Ja jestem w szoku. Nie sądziłam, że <laughs> tak bardzo to wpłynie na moje włosy. Jak widzicie, ja już mam któryś dzień Good Hair Day i to nie dlatego, że też znalazłam super kosmetyki, które mi się zaczynają sprawdzać, ale olejowanie i sam olej naprawdę działa cuda. Czy 2 tygodnie to jest czas, w którym naprawdę można dobrze poprawić swoją kondycję włosów. Zależy mi tutaj na tym, żeby był bardziej nawilżony i żeby miał więcej blasku. W miesiąc jak najbardziej powiem Wam, że olejowanie po miesiącu już na pewno będą widoczne efekty. Ja pamiętam, jak zaczynałam swoją przygodę z olejowaniem, jak olejowałam przed każdym myciem, a teraz mam zamiar olejować codziennie, jakby codziennie. Nawet jak nie będę myła głowy, to będę olejować, nakładać odżywkę i po prostu później to spłukiwać, czy będę emulgować olej. Więc ja się jaram. Ja żyję teraz tym, co zauważyłam. Na początku włosy rozjaśnione, one nie wiedziały, co chcą. Ja totalnie też nie wiedziałam, co mam im dać. Próbowałam różnych rzeczy, ja byłam już załamana, wręcz bym powiedziała, i dlatego chciałam codziennie coś robić, działać. I to olejowanie dawało mi jakąś frajdę, bo obserwowałam te włosy i pierwsze olejowanie nie było jakoś super.
Jak olejowałam? Olejowałam najczęściej na noc, bo jakoś mi było tak wygodnie. Kilka razy olejowałam na podkład humektantowy i często później na mokro, bo jak się okazało, najbardziej moje włosy polubiły się z olejowaniem na mokro. Więc tak wyglądają efekty po olejowaniu na podkład. Ogólnie to fajnie się zakręcił w niektórych miejscach. Nie wiem, czy dać, ale jest jeszcze puch, bo testuję dzisiaj taki krem, który kiedyś mi się nie sprawdzał i liczyłam na to, że dzisiaj się mi sprawdzi po rozjaśnianiu. Są jeszcze włosy mokre, ale muszę już wychodzić, więc wam pokażę szybko. Nie jest źle. Czy to będzie moje ulubione olejowanie na podkład? Nie wiem jeszcze. Wydaje mi się, że bardziej się sprawdza na sucho, ale zobaczymy. Będę testować przez te 14 dni.
Jeśli chodzi o podkład humektantowy, w moim przypadku, kiedy rozjaśniłam te włosy, były zadowolone, nie obciążało to włosów.
Ja będę używać tylko olej od Mexmo, bo dostałam dwie paczki PR-owe i tam są oleje bezbarwne, dlatego jedziemy z olejami od Mexmo by Angler. Dzisiaj będziemy testować olej macadamia. Wcześniej lubiłam olej macadamia. Ogólnie od zawsze lubiłam, z tego co pamiętam, oleje orzechowe takie. Więc dzisiaj robimy olejowanie na sucho i olejowanie po prostu na noc. Do zobaczenia jutro rano. Pokażę Wam efekty, jak wyszło to mycie i czy w ogóle mi się sprawdził ten olej, bo zobaczymy, testujemy wszystko, sprawdzamy, co te włosy lubią teraz. Słuchajcie, dzisiaj mam pierwsze Good Hair Day po rozjaśnieniu. Włosy są jeszcze w niektórych miejscach wilgotne, ale wychodzę z Leosiem na spacer i chciałam na szybko odnieść sucharki i powiem Wam, jakie olejowanie zrobiłam. Zrobiłam olejowanie na podkład nawilżający, odżywka Anwen Best i na to dałam olej Mexmo mieszanka do średnioporów i zaraz Wam pokażę całością włoski, ale się gorą! Tadam! Wyszły spoko, pierwszy raz Good Hair Day, jeszcze jak na to, że w pół schły same, pół suszyłam, w ogóle jestem spalona. Chyba to było 10. olejowanie, coś takiego, bliżej 10 niż 5, więc serio ładnie. Mam nadzieję, że nigdzie nie jestem brudna od jedzenia, ale patrzcie na to! Uwaga, to są efekty po olejowaniu na mokro, olejem arganowym na 3 godziny, później odżywka weszła, emolientowa i żel Taft, co mnie strasznie zdziwiło, ale złoty, dlatego mnie zdziwiło. No naprawdę wszędzie się włosy zakręciły, wszędzie. Nie podoba mi się jedynie ta grzywka i trochę tutaj. Leo, podobają Ci się moje włosy? Kończę to doświadczenie już powoli, zostały mi tak naprawdę 3 olejowania.
O moje jakieś uwagi, wnioski. Na początku to nie widziałam żadnych efektów. Wręcz bym powiedziała, że było jeszcze więcej puchu. Myślę, że tutaj kwestia było tego, że włosy się musiały przyzwyczaić, jakoś zaadaptować do nowej sytuacji. Tak się mówi, prawda? Boże, to będzie tekst mojego zawsze. Tak się mówi, tak, Julka, tak się mówi, tak się mówi, mniej. Musiały się przyzwyczaić. Z czasem włosy miały za dużo emolientów. Najczęściej były to dni, kiedy dawałam olej na noc, więc zauważyłam, że łatwo było mi tym olejowaniem obciążyć włosy. Jakie efekty zobaczyłam? Przede wszystkim skręt bardzo się podbił. W końcu włosy zaczęły jakoś wracać do normy, zaczęły się przyzwyczajać do nowej rzeczywistości i te olejowanie na bank pomogło. Ja byłam zawsze wielką fanką olejowania. Ja Wam to od początku na Instagramie powtarzam, olejujcie, bo to jest najłatwiejszy sposób, żeby mieć zdrowe włosy, tylko trzeba dobrać dobry olej i dobrą metodę. Włosy stały się mniej suche po prostu, one były suche. Głównym bohaterem był olej arganowy, totalnie mi się sprawdził. Kiedyś tak średnio się z nim lubiłam, ale teraz ja go uwielbiam. Bardzo dobrze też sprawdziła mi się mieszanka do włosów średnioporowatych od Mexmo i olej awokado. Jeśli chodzi o blask, to myślę, że troszeczkę go wydobyłam, ale to nadal nie jest blask, jaki chciałabym uzyskać, gdyż no, są to włosy rozjaśnione. Ja jestem świadoma tego, że ich struktura teraz się trochę zmieniła i one już nie są tak błyszczące, jak były kiedyś, bardziej są matowe, ale spokojnie, to jest do nadrobienia. Jeśli chodzi o minusy tego challenge'u, no to jak mówiłam wcześniej, czasem włosy były zbyt obciążone, zadałam im za dużo tych emolientów. Jeśli olej jakiś mi się nie sprawdził, to było więcej puchu i tak było w przypadku oleju jojoba, jojoba. Ja go lubiłam, ja go wręcz dałam Wam ostatnio w ulubieńcach w kwietniu, a teraz to ja nie wiem, o co chodzi, nie jest moim ulubieńcem, więc zawiodłam się po prostu na niektórych olejach, ale nie widzę minusu totalnie tego challenge'u. Olejowanie, myślę, też bardzo mi pomogło uregulować stan moich włosów. One zaczęły teraz się po prostu układać i myślę, że to miało wielki wpływ. Myślę, że wpłynęło to korzystnie, wygładziło mi te włosy, domknęło bardziej łuski włosa. Ja oceniam cały challenge mega, mega pozytywnie. Jeśli macie czas, to koniecznie wypróbujcie. Przynajmniej olejować co mycie przez te 2 tygodnie. Zobaczcie, czy u Was to się sprawdza i czy wpłynęło jakoś korzystnie na stan Waszych włosów. Dajcie znać, czy Wam się taki filmik podobał. Mam nadzieję, że jakoś Wam pomogłam albo zachęciłam, bo rozjaśnione włosy to są włosy, o które trzeba mocniej zadbać. Miejcie to na uwadze. Ja cały czas nie żałuję tej decyzji, że rozjaśniłam włosy, bo włosy wracają do życia. Tak, o to mi chodziło. Buziaki, papa, zostawcie suba koniecznie i do zobaczenia w następnym odcinku.